Współcześnie Polska stanowi istotny punkt na gamedevowej mapie świata. Nad Wisłą powstają nie tylko wielkie, wysokobudżetowe produkcje, wyczekiwane przez graczy na całej kuli ziemskiej, ale także dzieła zdecydowanie skromniejsze, które również odnoszą niemałe sukcesy. Gry wideo stały się najważniejszym produktem eksportowym polskiej kultury i nikt już raczej nie zamierza z tym dyskutować. Z tego powodu tak ważne jest, że wciąż są ludzie nie pozwalający zapomnieć o skromnych początkach branży w naszym kraju. Dzięki ich staraniom trafiła w ręce graczy druga już reedycja Puszki Pandory, owianej statusem legendy tekstowej przygodówki stworzonej przez Marcina Borka Borkowskiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku na komputer Z X Spectrum. To jej powszechnie nadaje się miano pierwszej polskiej gry komputerowej. trzydzieste piąte urodziny oraz ponowne wydanie tej tekstówki to doskonała okazja na opowiedzenie jej interesującej historii. Rozważania na jej temat należałoby zacząć od odpowiedzi na pytanie, czy rzeczywiście jest to pierwsza polska gra komputerowa. Technicznie rzecz ujmując, pierwsza była adaptacja Kółka i Krzyżyka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku uruchamiana na maszynie liczącej X Y Z. Do roli wyświetlacza wykorzystano w tym przypadku oscyloskopy, które przedstawiały aktualny przebieg rozgrywki. Niedługo później pojawiły się również inne, proste produkcje logiczne na komputerze Odra i jemu podobnych, lecz nie posiadały żadnych urządzeń mogących posłużyć za prowizoryczny ekran. Zamiast tego wszelkie informacje dla graczy drukowane były na papierze. Problem z tym wszystkim polegał jednak na tym, że zarówno X Y Z, jak i maszyny nieco późniejsze były sprzętem niesamowicie drogim i dostępnym wyłącznie dla wojska i uczelni. Jeśli chodzi o próby wprowadzenia rodzimej interaktywnej rozgrywki pod strzechy, przenieść należałoby się do lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy to do Polski trafiły mikrokomputery. Maszyny z logiem Atari, Commodora i Sinclaira zaczęły pojawiać się nad Wisłą, głównie na powstających w większych miastach giełdach komputerowych, ale również w oficjalnej dystrybucji. Polacy szybko wciągnęli się nie tylko w granie na swoich nowych sprzętach, ale zaczęli stawiać swoje pierwsze kroki w produkcji własnego oprogramowania. I Puszka Pandory zdecydowanie nie była pierwsza. Był chociażby Webmaster z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, przeznaczony na komputery Atari, który stworzony został na rynek amerykański, choć ostatecznie nie doszło do jego wydania. Była też prosta strzelanka Magic Kiss z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku wypuszczona na Spectruma. Polscy programiści tworzyli gry na lata przed powstaniem Puszki Pandory. Czemu zatem to o niej mówi się, że była pierwsza?
Otóż żadna rodzima gra wcześniej nie była wypuszczona na rynek w celach komercyjnych, przynosząc zyski swojemu twórcy. Żadna wcześniej nie miała oficjalnego polskiego dystrybutora, żadna nie doczekała się reklamy i recenzji w prasie branżowej. To wszystko udało się osiągnąć niepozornej tekstówce na popularnego gumiaka. A jej początki były nad wyraz skromne. Jest koniec roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. Marcin Borkowski, wtedy jeszcze student Wydziału Chemicznego Uniwersytetu Warszawskiego, decyduje się dołożyć otrzymane w prezencie ślubnym dolary do posiadanych już oszczędności w twardej walucie i za otrzymaną sumę kupić komputer Z X Spectrum. Już wcześniej miał okazję uczyć się programowania, także prostych gier, na innych komputerach, w tym na Z X osiemdziesiąt jeden, poprzedniku swojego świeżego nabytku ze stajni Sinclaira. To też i na nowym sprzęcie również wziął się za pisanie kodu. I jednym z jego projektów była właśnie Puszka Pandory. Jej stworzenie rozpoczęło się od eksperymentów z implementacją mapy świata, a z czasem projekt rozrastał się o kolejne elementy i nabierał kształtu, do momentu, w którym całość bezpowrotnie przepadła w wyniku wkręcenia się taśmy w magnetofon. Ostudziło to zapał autora do programowania, lecz nie na długo. Gra ujrzała bowiem światło dzienne, a wszystko to zawdzięczamy Tolkienowi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku swoją premierę miała tekstowa przygodówka, będąca komputerową adaptacją kultowej powieści fantasy Hobbit, czyli Tam i z powrotem. Jak na owe czasy oferowała ona ładną oprawę i ciekawą rozgrywkę, czym zjednała sobie serca wielu fanów interaktywnej rozrywki. Zwróciła ona również na siebie uwagę Borkowskiego, jednak nie przez swoją jakość, a z zupełnie innego powodu. Zauważył on, że taka ilość tekstu, jaka była w niej zawarta, nie ma prawa zmieścić się w czterdziestu ośmiu kilobajtach pamięci, jakimi dysponował Z X Spectrum. Konieczna była kompresja, pozwalająca na zapisanie większej ilości danych w jednostce pamięci. Borek zaczął pracować nad podobnym rozwiązaniem, z sukcesem. Mając gotową metodę, postanowił ją do czegoś wykorzystać. W ten sposób ruszyły prace nad drugą wersją Puszki Pandory. Miał do tego całkiem komfortowe warunki, bowiem na trzy miesiące mógł się przeprowadzić z żoną i dzieckiem z małego, ciasnego lokalu do trzypokojowego mieszkania swojej koleżanki, która powierzyła je pod jego opiekę na czas jej pobytu za granicą. Jedno z pomieszczeń szybko zostało zaadaptowane na pracownię, w której Borek mógł nocami pisać kolejne linijki swojej produkcji. Nie mógł tego robić za dnia, bowiem odbywał w tym czasie praktyki robotnicze w zakładach wytwórczych lamp elektrycznych imienia Róży Luksemburg i dopiero wieczorami mógł siadać przy Spektrumie. Nie wstrzymywało to jednak pracy nad puszką. Tym razem gra powstawała nie w języku BASIC, jak jej pierwowzór, lecz w assemblerze, który był dużo wydajniejszym narzędziem. Za inspirację dla fabuły posłużyło opowiadanie Głowa Kasandry autorstwa Marka Baranickiego, opublikowane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w czasopiśmie Fantastyka.
Całość stworzona została w dwa miesiące w trakcie wakacji roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego i już w trakcie produkcji autor zakładał, że jeśli uda mu się ją ukończyć, będzie chciał ją sprzedawać. Ostatecznie udało mu się doprowadzić swój projekt do końca, ale mniej więcej w tym samym czasie dowiedział się o tym, że wleciał z uczelni. Czekała go bowiem poprawka, lecz gdy pojechał na przełomie sierpnia i września na wydział, by sprawdzić, na kiedy musi się przygotować, okazało się, że sesja egzaminacyjna już się zakończyła. Marcin Borkowski nigdy nie dokończył studiów. Minęło kilkadziesiąt lat od trzeciej wojny światowej, która, jak łatwo można było się spodziewać, była konfliktem atomowym. Walki trwały raptem kilka dni, a w efekcie doprowadziły niemal do całkowitego wyginięcia ludzi. Nieliczni ocalali zebrali się w bliżej nieokreślonym miejscu na wschodnim wybrzeżu Ameryki Południowej i tam założyli miasto, gdzie chcieli powoli odbudowywać ludzką cywilizację. Wśród mieszkańców krążyła jednak przepowiednia mówiąca, że w nieznanym miejscu ukryta jest broń zwana puszką Pandory, mająca za zadanie zetrzeć w pył wszystkich ewentualnych ocalałych. Pewnego dnia pojawia się człowiek ujawniający lokalizację śmiercionośnej machiny, co skłania wielu śmiałków do wyruszenia na jej poszukiwania, by móc ją dezaktywować i tym samym uchronić życie ostatnich ludzi na Ziemi. W jedną z takich osób wciela się gracz. Protagonista ma jednak pecha i śmigłowiec, w którym leciał na wyspę, będącą celem jego podróży, zostaje zestrzelony. Przeżywszy katastrofę, pozbawiony środka transportu i sprzętu, rusza, by wypełnić swoją misję. Produkcja była nieskomplikowaną tekstową przygodówką. Na ekranie widzieliśmy animację reprezentującą rodzaj terenu, na którym obecnie się znajdowaliśmy, oraz informacje o tym, w których kierunkach możemy się przemieścić. Gdy akurat na danym polu znajdowało się coś interesującego, natrafialiśmy na dłuższy opis, pojawiały się również informacje o przedmiotach, które mogliśmy podnieść. Zabawa polegała na przeczesywaniu mapy w poszukiwaniu porozrzucanego w czasie katastrofy helikoptera ekwipunku, by przy jego wykorzystaniu dostać się do tytułowej puszki Pandory i ją unieszkodliwić. Należało jednak uważać na liczne pułapki, powodujące natychmiastowy zgon głównego bohatera. Ponadto pojawiły się w niej również dwa etapy zmieniające mechanikę rozgrywki w znaczny sposób, choć były one jedynie przerywnikiem. Pierwszy z nich, przejście po polu minowym, Borek podejrzał w innej grze i zechciał zaimplementować go w swojej. Drugi, przemierzanie podwodnego labiryntu, to jedna z jego wcześniejszych prac, którą postanowił wykorzystać w swojej tekstówce. Borkowski miał już gotową grę. Teraz musiał ją tylko nagrać na wystarczająco dużo kaset i mógł rozpocząć sprzedaż. Gotowe nośniki zapakował w opakowania kupione z ogłoszenia, umieszczając w środku okładki zaprojektowane przez jego studiującego architekturę kolegę i skserowane w pracy przez jego sąsiadkę.
Posiadając w rękach gotowy produkt, rozstawił się na giełdzie w warszawskiej szkole podstawowej numer dwadzieścia pięć przy ulicy Grzybowskiej i oczekiwał pierwszych klientów. Ci pojawili się szybko. Okazało się jednak, że byli to sprzedawcy z okolicznych stanowisk, którzy po nabyciu puszki Pandory szybko dodali ją do swojej oferty. Nie jest jednak tak, że Borek nie spodziewał się takiego obrotu spraw. On nie tylko się spodziewał, ale też był na to przygotowany. Obmyślił sprytną metodę mającą go uchronić przed powstaniem nieautoryzowanych kopii. Nie był jednak wystarczająco na bieżąco z używanymi w owym czasie narzędziami do kopiowania. Te bez problemu radziły sobie z przygotowanym zabezpieczeniem. Oczywiście takie działania były wtedy w pełni legalne. Pierwsza polska ustawa o prawie autorskim uchwalona została w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, po czym znowelizowano ją w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym. Po drugiej wojnie światowej ponownie pochylono się nad tym zagadnieniem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, kiedy to uchwalono kolejną ustawę, która siłą rzeczy z uwagi na datę swojego powstania nie obejmowała treścią oprogramowania komputerowego. Mimo to funkcjonowała aż czterdzieści dwa lata, do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy to w końcu objęto ochroną również twórców software'u. Wcześniej jednak wszelkie działania piratów nie były ścigane przez prawo. Marcinowi Borkowskiemu udało się sprzedać pierwszego dnia raptem kilka sztuk, lecz nie złożył jednak od razu broni i pojawił się na giełdzie tydzień później. Tam wypatrzył go Jarosław Janas, współzałożyciel powszechnej wysyłkowej wypożyczalni programów komputerowych Entercomputing. Poza wypożyczaniem i sprzedażą pirackiego oprogramowania, firma miała ambicje, by mieć w portfolio pracę rodzimych programistów, a Puszka Pandory miała być pierwszą polską grą przez nią wydaną. Waldemar Chromiński, będący wspólnikiem Janasa, poprosił o wprowadzenie jakichś zmian, by ich wersja była nieco inna. Zmienione zostało hasło, niezbędne do rozbrojenia tytułowej broni. Nikt dziś już nie pamięta na jakie. Niedługo potem podpisana została odpowiednia umowa na dystrybucję. Borek przekazał zapakowane w reklamówkę kasety, a w zamian otrzymał czterdzieści tysięcy ówczesnych złotych. Pamiętać należy, że były to czasy przed denominacją. Autor szacuje, że na giełdzie udało mu się samodzielnie sprzedać maksymalnie kilkanaście egzemplarzy. Panowie z Entercomputing kupili puszkę Pandory w celu nagrywania jej na składanki razem z innymi grami, lecz nie ignorowali oczywistego potencjału marketingowego rodzimej tekstówki, oferującej zabawę w języku polskim. Już sam Borek na okładce kasety promował ją hasłem: Masz problemy z Hobbitem? Nie znasz dość dobrze języka angielskiego? Kup puszkę Pandory. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku pojawiła się więc w Bajtku stosowna reklama zachęcająca do wypróbowania pierwszej polskiej pełnowymiarowej graficzno-tekstowej gry typu adventure dla Z X Spectrum. Nie był to jednak ostatni raz, gdy puszka pojawiła się w tym czasopiśmie.
Po sprzedaży swojego dzieła Borek zatrudnił się w Instytucie Chemii Przemysłowej. Zbyt długo jednak tam nie popracował, bo w grudniu upomniało się o niego wojsko i trafił do jednostki w Zegrzu na odbycie obowiązkowej dwuletniej służby, gdzie oddelegowano go do papierkowej roboty. Zbyt wiele zajęć tam nie miał, więc w ramach walki z nudą napisał artykuł o programie do tworzenia trójwymiarowych wykresów, który stworzył na niedługo przed tym, jak trafił w kamasze. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, po nieco ponad roku, udało mu się zakończyć przedterminowo służbę. Z gotowym artykułem wyruszył początkowo do redakcji czasopisma Komputer, jednak ostatecznie trafił do ludzi odpowiedzialnych za Bajtka. Tekst udało mu się opublikować, a Borek nawiązał z pismem bliższą współpracę. Bajtek był periodykiem skupionym głównie na zagadnieniach czysto informatycznych, lecz posiadał również dział dedykowany grom komputerowym o nazwie Co jest grane. Otwierała go dwustronicowa rozkładówka z mapą i recenzją danej produkcji. Marcin Borkowski zaproponował więc, że można by umieścić tam puszkę Pandory, na co uzyskał zgodę. Z kolorowego papieru przygotował mapę, lecz jego brak umiejętności plastycznych poskutkował tym, że nie nadawała się ona do opublikowania. Jej kolejną wersję, która znalazła się w piśmie, przygotował Zygmunt Zaradkiewicz, współpracujący wtedy ze Sztandarem Młodych, do którego dodatkiem był Bajtek. Niestety pominął on informacje o występujących dość licznie w świecie gry naturalnych barierach, nie pozwalających na przechodzenie między sąsiadującymi polami, przez co gracze, którzy korzystali z jego pracy, mieli utrudnione zadanie. Problem mapy został rozwiązany. Ktoś musiał jeszcze napisać recenzję tej gry. Okazało się, że żaden z redaktorów w nią nie grał, przez co jedyną osobą mogącą rzetelnie opisać puszkę był Borek. Przygotował on zatem tekst, podpisując się pod nim jako Karol B. Mirowski, co prawie było anagramem Marcina K. Borkowskiego. Tekst, wbrew temu, czego można było się spodziewać, z uwagi na to, kto jest jego autorem, nie skupiał się wyłącznie na wymienianiu zalet produkcji. Wspomniane są w nim również jej wady, jak chociażby niewielka liczba rozpoznawanych przez komputer komend, ubogość warstwy fabularnej, zbyt duży rozmiar mapy, czy brak możliwości zapisu stanu gry. To ostatnie było wynikiem przeoczenia. I jak wspomina to Borek,
Ale tam problem polegał na moim kodowaniu, bo <laughs> zrobienie save'ów tak naprawdę było trywialne. Ja bym to, ja bym to zaimplementował bez żadnego problemu, gdyby nie to, że wpadłem na ten pomysł za późno. I to by wymagało w tym momencie przeorganizowania całego kodu, bo ja zmienne deklarowałem tam, gdzie mi były potrzebne i one były rozrzucone po całym, po całym Po całej pamięci po prostu. Tak naprawdę wszystko się sprowadzało do tego, żeby je wszystkie przenieść w jedno miejsce i nagrywać ten kawałek i to by w zupełności wystarczyło.
Na recenzji z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego mogłaby się zakończyć historia Puszki i przez wiele lat wydawać by się mogło, że tak właśnie będzie. Borkowski nie kontynuował swojej kariery game devowej. Zamiast tego poświęcił się dziennikarstwu, poprzez pracę w Bajtku, następnie pełniąc funkcję redaktora naczelnego magazynu o grach Top Secret, po którego upadku pisał dla Gamblera, skupionego na podobnej tematyce. Wiele lat później stworzył eksperymentalną produkcję Pendrive znaleziony w trawie, którą obecnie można kupić na Steamie. Pamięć o puszce Pandory z roku na rok zanikała. Pasjonaci retro nie dali jednak zapomnieć o tym klasyku na Spectruma. Doczekał się on bowiem aż dwóch reedycji. Pierwsze podejście miało miejsce w dwa tysiące dwunastym roku. Była to wierna replika tego, co w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym Marcin Borkowski próbował sprzedawać na giełdzie na Grzybowskiej. Całość zapakowana była w specjalnie przygotowaną na tę okazję puszkę i chętni mogli to kupić na targach Poznań Game Arena, o ile starczyło dla nich towaru. Nakład bowiem ograniczony został do stu sztuk. Kolejny raz przypomniano graczom o tekstówce Borka pod koniec dwa tysiące dwudziestego. Przez jakiś czas już bowiem krążył pomysł na to, by wydać zbiór felietonów napisanych do magazynu Pixel przez Borkowskiego. Ostatecznie postanowiono połączyć to z ponownym wydaniem puszki. W efekcie na stronie Wspieram to pojawiła się zbiórka na kolejną reedycję pierwszej polskiej gry komputerowej. Minimalną kwotą niezbędną do realizacji projektu było czterdzieści tysięcy złotych. Jednak dzięki wpłatom od niemal ośmiuset osób udało się zebrać prawie sto dziesięć tysięcy, przebijając raz za razem ustawiane przez organizatorów progi. Dzięki czemu puszka Pandory dotarła do wspierających wzbogacona o wiele gadżetów, jak chociażby wspomniany wcześniej zbiór felietonów, drukowana mapa czy fragment głowy Kasandry, który opublikowany był w Fantastyce. Tak na ten moment przedstawia się historia pierwszej polskiej gry komputerowej. Puszka Pandory nie jest szczególnie skomplikowana. Nie popchnęła gatunku naprzód, nie porwała tłumów, nie zarobiła dla swojego twórcy góry pieniędzy, nie wywarła zbyt dużego wpływu na kiełkującą dopiero polską branżę grową. Jest jednak ważnym elementem jej historii. Grając w Cyberpunka czy Dying Lighta, warto pamiętać, jak wyglądały skromne początki tworzenia i wydawania gier nad Wisłą.